Witajcie w nowym dniu. Ja dzisiaj jadę na pontony elektryczne.
Zostańcie z nami.
No bo na pewno jeszcze jedziemy z moją koleżanką.
Lilą, którą już poznaliście, nie?
Aha.
To ładuj się do miski.
W dwóch odcinkach. No. Z moją Oliwią też jedzie.
Dalej.
A tu już jesteśmy, kochani, na piaskach w Ostrowie. Pierwsze co, zaczęliśmy od placu zabaw. A później czas spędzaliśmy na plaży. Jak widzicie, nie obyło się bez kąpieli. Raczej namoczenie nóg, bo woda była bardzo zimna. Ja już nie daję rady. Trudno, że będę miała pupę całą mokrą. Mam już całą pupę mokrą. Patrzcie to. Patrzcie. Wszystko mi cieknie, ale no muszę, no, bo dla Lili robimy basen. Zobaczcie, jakie mam czerwone kolana.
Brudne dziecko szczęśliwe.
No i w końcu wymarzone pontony.
Na pontonach było super. A wy byście chcieli na takie pontony pojechać? Tu jestem w roli kapitana w moim małym statku. Później poszliśmy na lody. Były naprawdę pyszne. I znowu czas na zabawę i małe co nieco. A tu pokręciliśmy nawet bączka. Był bardzo fajny dzień. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapki w górę. Pa!